Szczęść Boże, dzień dobry. Pytacie dalej w kontekście wydarzeń, które mają miejsce w Polsce. Jak się odnaleźć wobec protestów tak licznych, strajku kobiet? Jak odnaleźć się, jak na to patrzeć? Co na to mówi Słowo Boże, teologia? Czego musimy być świadomi? Jeśli szukasz odpowiedzi na te pytania, to bardzo serdecznie Cię zapraszam. Na temat bieżącej sytuacji w Polsce wypowiedziano już wiele słów. Powstało też wiele komentarzy, opinii. Nie chodzi o to, żeby to wszystko powielać jeszcze raz. Chciałbym zwrócić uwagę Waszą na kilka istotnych w moim odczuciu punktów, bez których nie jesteśmy w stanie rozpoznać tak naprawdę duchowego wymiaru tego wszystkiego, co się dzieje. Otóż takie twierdzenie, że to są tylko kwestie społeczne czy pewien spór polityczny w kontekście właśnie ogólnopolskiego strajku kobiet, manifestacji i, i, i różnego rodzaju protestów, że, że, że takie ściągnięcie tego tylko do ludzkiego wymiaru jest po prostu bardzo płytkie. Przecież nasze życie to nie jest tylko kwestia doczesności, to nie jest tylko kwestia tego, co widać i słychać. W naszym życiu jest też ten wymiar duchowy i nie możemy o nim zapomnieć. Niewątpliwie, drodzy, potrzebujemy rozmawiania. W wielu moich wypowiedziach, w wielu moich tekstach o to apeluję i cały czas to jest aktualne. Niezależnie od tego, jacy jesteśmy, jakie poglądy reprezentujemy, możemy rozmawiać. Rozmawiać kulturalnie, rozmawiać rzeczowo. Tam natomiast, kiedy pojawia się agresja, kiedy pojawia się na przykład seria wulgarnych słów, no to już trudno jest o dialog, bo nawet jeśli chciałbym rozmawiać, to niekoniecznie druga strona chce rozmawiać. Ale uwaga, przecież w jakimś sensie słowa kształtują naszą rzeczywistość, a więc kształtują to, jak my patrzymy na wszystko. Jeśli to są słowa destrukcyjne, jeśli to są słowa, które niosą zniszczenie, no to tak naprawdę zniszczone zostaje życie człowieka. No i tak to, tak to rzeczywiście jest. Kiedy pojawia się jeden, drugi, trzeci, czwarty wulgaryzm, tak, to wzrasta agresja. Nie rozładowanie agresji, tylko wręcz przeciwnie. Spirala się nakręca, a potem już łatwo.
o obrażanie człowieka, łatwo o agresję już fizyczną, łatwo o profanację czy o przekraczanie kolejnych granic. To jest pierwszy punkt. Drugi. Niewątpliwie wezwani jesteśmy jako Kościół do tego, żeby ewangelizować, żeby nieść Jezusa, nieść dobrą nowinę. Ale jednocześnie z miłości wypływa to, że bronimy Jezusa i bronimy tego, co Jezus niesie. Kiedy więc jest niszczenie kościołów, niszczenie mienia, dobrego imienia ludzi związanych z Jezusem, z Kościołem, musimy powiedzieć kategorycznie nie. I drodzy moi, to nie jest tak, że nagle obrona Kościoła, także niektórzy politycy apelowali o to, jest to mieszanie się polityki z Kościołem. No, jesteśmy jako ludzie wierzący, i, i, i politycy, i niepolitycy, i księża, i świeccy, młodsi i starsi. Jeżeli mają zniszczyć ludzie na przykład farbą elewację Kościoła, jeżeli mają sprofanować figurę albo zakłócać nabożeństwa, liturgię, mamy prawo się bronić. I dziwię się niektórym, także kapłanom i niektórym środowiskom katolickim, które krytykują obronę. Drodzy, nie chodzi o obronę z agresją. Temu jestem przeciwny. Ale jestem za tym, że jeżeli jest niebezpieczeństwo niszczenia budynków kościelnych, zwłaszcza samego Kościoła, to należy stanąć, bronić, modlić się, ale bez żadnej agresji oczywiście. Dalej. Drodzy, patrząc na to, co się dzieje, nie możemy być zdziwieni. Otóż yy, trzeba stwierdzić, że są to nowe odsłony starych tendencji. Kiedy myślę nad tym, co się dzieje, yy, analizuję sobie rzeczywistość. I niekoniecznie sięgam wieki, wieki, wieki wstecz. Ale mamy Wielką Rewolucję Francuską, która, pomijając różne kwestie też społeczne i polityczne, była wymierzona w Kościół. Prześladowania księży, niszczenie kościołów, ile opactw i klasztorów zostało zniszczonych, zamkniętych właśnie w czasie Wielkiej Rewolucji Francuskiej. Ilu księży musiało uciekać, ilu narażało swoje życie, pełniąc swoją posługę w skrytości, potajemnie.
Do czego to doprowadziło? Do laickiego państwa? Do państwa, które daje pełną wolność? No to właśnie widzimy, jakby co się dzieje we Francji, jaki jest poziom życia tego duchowego, gdzie, gdzie tak naprawdę chrześcijanie są cały czas coraz bardziej sukcesywnie spychani na bok. Ale ta agresja wobec Kościoła, a yy, lata dwudzieste w Meksyku, powstanie yy, katolików, Cristeros przeciwko yy, niesprawiedliwemu prawodawstwu yy, wprowadzającemu yy, zamykanie kościołów, ograniczanie roli Kościoła i tak naprawdę walkę z Kościołem i walkę z Ewangelią. Ale to powiemy gdzieś tam daleko. Wielka rewolucja październikowa. I ten pochód komunistów, Sowietów, niszczone kościoły, niszczone cerkwie, zabijani księża, yy, wyśmiewanie religii. W Polsce też yy, było prześladowanie Kościoła, ale z tych krajów bloku komunistycznego, byśmy powiedzieli, najsłabsze. A w tych krajach jak Związek Radziecki, jak Czechy, religia wyśmiewana, religia, yy, chrześcijaństwo w różnych odmianach yy, degradowane, yy, duchowni yy, ograniczani, zabijani. To przecież lata męczeństwa katolików i prawosławnych, także protestantów. Lata sześćdziesiąte to wielka rewolucja obyczajowa, gdzie wielu z radością i uśmiechem na twarzy mówią wolność, wolność, ale ta wolność jest swobodą. Wszystko można, nie ma praktycznie żadnych granic, a więc swoboda aborcji, a potem idzie ten walec przez Europę i przez świat, swoboda eutanazji, a później eutanazja dzieci, tak? A związki partnerskie osób tej samej płci, a małżeństwa homoseksualne, a potem jeszcze adopcja dzieci przez pary homoseksualne. I jedzie ten walec dalej, jednocześnie pokazując, że ci, którzy bronią życia, ci, którzy bronią małżeństwa jako kobie- związku kobiety i mężczyzny, że to już przeszłość, że to są ludzie ograniczający wolność. I oto to, co działo się w Europie i co dzieje się cały czas, dotyka także Polski. Trzeba zobaczyć tą rzeczywistość znacznie szerzej niż tylko walka jakaś o jeden czy drugi punkt.
Idąc dalej, nie bójmy się powiedzieć, że w świecie toczy się walka duchowa. I oto rzeczywiście ten duch antychrysta, czyli duch sprzeciwiający się Jezusowi, a więc duch sprzeciwiający się prawdzie i sprzeciwiający się życiu, działa. A więc yy, pokusa, żeby występować przeciwko życiu, żeby yy, bronić w imię yy, wolności, tak, yy, prawa do aborcji, yy, no, to, to jest demoniczne, tak? Yy, bo sprzeciw wobec życia yy, jest rzeczywiście z natchnienia złego ducha. Zły duch działa. Nie chodzi o to, żebyśmy przesadzali i wszędzie widzieli złego ducha. Ale tam, gdzie już jest niszczenie życia, tam, gdzie jest naśmiewanie się z Jezusa, tam, gdzie są bluźniercze hasła typu szkoda, że Maryja nie dokonała aborcji, to jest duch antychrysta. To jest demoniczne. Ja nie mówię, że ludzie, którzy yy, patrzą na to, yy, nie wiem, identyfikują się przez obecność na przykład na marszach yy, z całym tym środowiskiem, może nie do końca świadomie, że to od razu są ludzie zniewoleni czy opętani, broń Boże, ja tak nie twierdzę. Ale to działanie ducha antychrysta jest. Profanacja imienia Jezus, profanacja świętego też imienia Maryi, yy, przekręcanie modlitw. Zamiast Jezu ufam Tobie, to Jezu ufam sobie. To jest duch antychrysta. Nie bójmy się yy, nazywać rzeczy po imieniu. Oczywiście Jezus nas wyzwala i każdy, który wezwie imienia Jezusa, będzie zbawiony. Także ci, którzy dzisiaj mówią, że sami sobie wystarczą. Drodzy moi, ostatnia rzecz, yy, to myślę, że Bóg daje nam czas na określenie się. Na to, żebyśmy powiedzieli, tak, jestem uczniem Jezusa, tak, chcę uczynić Ewangelię swoim, swoją drogą, swoim stylem życia. Oczywiście nie jesteśmy idealni i wiele razy jeszcze upadniemy, może głupio wybierzemy. Natomiast chodzi o fundamentalny wybór. Jestem za Jezusem, jestem za tym, co Jezus mówi, a więc także chcę być w Kościele, chcę wyznawać wiarę, którą niesie Kościół. To jest czas określenia się. I może staniemy się jako Kościół mniejszą rzeczywistością pod względem liczby, ale byśmy byli mocniejsi duchem. I nie chodzi, broń Boże, o to, jak czasem słyszę też komentarze, no to niech tamci odchodzą. Absolutnie nie, bo nie chciałbym, żeby ktokolwiek porzucił Kościół. Ale chciałbym, żebyśmy byli jednoznaczni, żebyśmy żyli Słowem, żyli tym, czym yy, czym żyje, czego naucza Kościół, byśmy byli tu wierni, zmagając się ze sobą, ze swoim grzechem, ze swoją niemocą, ale przede wszystkim wyznając Jezusa i będąc Mu wiernym. Dzięki temu też będziemy czytelniejsi i wielu ludzi, którzy dziś może porzucają Jezusa, porzucają Kościół, będą czy staną się otwarci na słowo Ewangelii. Dlatego przed nami jest także czas nowej ewangelizacji. I tu nie chodzi tylko o projekty, koncerty i tak dalej. Nowa ewangelizacja to jest czas ożywionego głoszenia jednoznacznych ludzi, którzy wybrali Jezusa, są uczniami Jezusa i wybrali tą drogę bycia misjonarzem. To, co Franciszek mówi, chrześcijanin to uczeń, misjonarz. Patrzmy na życie głęboko. Patrzmy na to, co jest tym wymiarem doczesnym i patrzmy na to, co jest tym wymiarem duchowym. Nie bójmy się rozpoznać tego, że jest walka duchowa, ale przede wszystkim koncentrujmy się na tym, że jest z nami Jezus, zwycięzca, który daje nam Ducha Świętego. I dlatego zachęcam was do wołania o Ducha Świętego. Nieprzyjaciela odpędź w dal. Tak śpiewamy w hymnie o Stworzycielu Duchu przyjdź. Wołajmy więc o Ducha Świętego, aby stała się nowa pięćdziesiątnica i nowe ożywienie w głoszeniu, by wielu ludzi, którzy dziś błądzą, którzy dziś może nawet w dobrej wierze, ale wyznają fałszywe światopoglądy sprzeczne z Ewangelią, by doświadczyli mocy Słowa, mocy Jezusa, radości wiary i by razem z nami wielbili Jezusa. No to jest ta perspektywa i ona niech jest źródłem nadziei i niech wyznacza nasze konkretne kroki każdego dnia. Pozdrawiam serdecznie.